Nie, do końca byłem.
Mówiłem, że z Grzesiem Wątorem pierwsi kibice siadali.
No! No!
Mały. Raciu. Jest!
Brawo! Brawo!
Samobój czy Raciu?
Brawo!
Bardziej samobój.
Ale leciała światło bramki? Jeżeli leciała światło bramki, to, to się nie liczy samobój.
Tak, leciało, leciało, leciało. No to racja.
Brawo, brawo, wyjazd! Wyjazd!
Ajajaj. Gol. No długo mi się nie cieszyło.
Ale przynajmniej ciekawy mecz.
Ale panowie, kurwa, co
Plecy są!
Uważajcie! Ja pierdziel.
Ale zjebał.
Co my robimy?
Patrz, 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 patrz.
Kurwa, trzech gości.
Trzech na dwóch.
Wyszło, do chuja!
Trzy. Karny.
Na dwóch. Ja pierdolę!
Krótkiego słupka nie upilnował.
No ale poszła kontra taka, że...
No, trzydzieści, no prawie co.
Dobrze, dobrze!
No!
Jest! Jest!
Jest!
Jest! Brawo!
Jeszcze!